Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Vinci, a to mój kolejny poradnik origami. W tym filmie pokażę Wam, jak zrobić wielkanocnego zajączka. Do zrobienia takiego zajączka potrzebna nam jest kwadratowa kartka o wymiarach i kolorze, jakim chcecie. Ja mam tutaj kartkę o wymiarach dwadzieścia na dwadzieścia centymetrów w kolorze łososiowym. Na początku składamy ją wzdłuż dwóch przekątnych. Następnie każdy z wierzchołków przykładamy do środkowego punktu przecięcia się dwóch przekątnych. Obojętnie z któregoś z tych rogów musimy zrobić zagięcie. Mianowicie składamy tą oraz tą krawędź tutaj do tej krawędzi. Następnie zaginamy sobie z dwóch stron. No i na środku powstaje nam taki szpic, który musimy odgiąć którąś z stron. Najlepiej sobie wygiąć w tą i w tą. I tak musimy zrobić jeszcze dwoma obojętnymi.
Z czwartym rogiem robimy nieco inaczej, a mianowicie jego wierzchołek przykładamy tutaj do punktu, gdzie się kończy to zagięcie. Następnie przykładamy tą krawędź do tej krawędzi, zginając tylko do punktu przecięcia się z tą krawędzią. Dalsza część tego zagięcia musi przebiegać od tutaj tego punktu do punktu, gdzie się kończy to zagięcie. Z tej strony robimy tak samo. Następnie odginamy całość w górę i wyginamy w drugą stronę. Składamy to na pół. Tutaj, gdzie jest ta krawędź, musimy wykonać zgięcie w tą stronę, przykładając tą krawędź do tego zgięcia. Otwieramy i musimy wzdłuż tych linii, co zrobiliśmy przed chwilą, wgiąć do środka wszystko.
Na dole w środku mamy zrobione takie zagięcie. I tutaj kończy się nam krawędź. I wzdłuż tej krawędzi musimy wygiąć kartkę z tej strony. Otwieramy i wginamy to do środka. Następnie odginamy górę, tak aby tutaj było prosto to zagięcie. Odwracamy na drugą stronę. Następnie przykładamy ten wierzchołek do tego wierzchołka, wykonując takie samo zagięcie jak w poprzednim kroku. Przykładamy tą krawędź, tylko tej jednej warstwy, do tej krawędzi, zaginając tylko do tego punktu, gdzie się kończy ta krawędź. Dalsze zgięcie musimy uformować sami. Ma ono przebiegać od tego punktu, biec wzdłuż tej krawędzi i kończyć się w tym wierzchołku. Gdy już to zrobimy, zaginamy tą stronę. Możemy sobie stamtąd wyciągnąć ten element. Odwracamy kartkę na drugą stronę i tutaj robimy to samo.
Odginamy tą górną część wzdłuż tej tutaj krawędzi, tak jakby. Z drugiej strony robimy to samo. I zaginamy z powrotem. Musimy tutaj z środka wyciągnąć taki element, który robiliśmy na początku i wyginamy go w drugą stronę. Tak, powinno nam takie coś powstać. Tu umacniamy sobie zagięcie, które mamy i tą krawędź przykładamy do tej linii zgięcia. Teraz to sobie wginamy do środka wzdłuż tych zgięć, co zrobiliśmy. Tutaj na środku powinien nam powstać taki kwadracik. I ten element ma być tak wgięty do środka w taki sposób. Ale tutaj, zanim przejdziemy dalej, rozpłaszczamy ten wierzchołek. I dopiero teraz zginamy to w ten sposób.
Następnie w środku musimy wykonać to zagiąć tak do góry, tak troszkę, aby zgięcie kończyło się mniej więcej w tym punkcie. Jak widzicie, tak powinno wyglądać. Odginamy z dwóch stron w dół i musimy tutaj tak jakby złożyć zgięcie od tego punktu w dół aż do wierzchołka. I tutaj na środku z dwóch stron wginamy wzdłuż zgięć, które mamy, do środka, aby powstało nam takie coś. I na górze ten wierzchołek zginamy tutaj, do tego. I przekładamy to w tą stronę. Następnie odginamy górę z jednej i z drugiej strony te dwa elementy. Teraz tą krawędź zginamy tak w dół, jakby tutaj odtąd przechodziła niewidzialna linia. Właśnie do niej mamy to zgiąć w dół. W taki sposób. Z drugiej strony robimy takie samo zgięcie. Otwieramy i wginamy do środka. Wzdłuż tych linii, które zagięliśmy. Z dwóch stron oczywiście. Następnie odginamy w górę, tak aby zgięcie przebiegało tutaj od tego punktu, gdzie się ta krawędź chowa, tutaj dotąd, od tego wierzchołka.
Z drugiej strony wykonujemy identyczne i całość składamy w dół. Z dwóch stron. Następnie tutaj, gdzie mamy z dwóch stron te różki, przykładamy tą krawędź tutaj do tej środkowej linii zgięcia. Z dwóch stron oczywiście. Następnie musimy wykonać zgięcie, aby ta krawędź była cały czas równa z dalszą częścią tej krawędzi, a zgięcie ma przebiegać od tutaj tego punktu i tutaj na górze to punkt odnajdzie się, gdy przyłożymy te dwie krawędzie równo. Z drugiej strony zaginamy identycznie. Odginamy i wginamy do środka wzdłuż tych samych zgięć. Z dwóch stron. Odginamy tutaj na górze ten element, tak aby zgięcie przebiegało od tego rożka tutaj dotąd. Z drugiej strony zginamy identycznie i musimy na górze zawinąć dół w taki sposób z dwóch stron.
Następnie na oko zginamy dół, tak mniej więcej po środku. Ten element otwieramy i musimy wzdłuż tych linii wgiąć do środka w taki sposób. Tak i tak. I jeszcze ostatnia rzecz. Musimy stąd wyciągnąć z środka jedną warstwę papieru. I jakoś ją tak formujemy. Nasz wielkanocny króliczek jest gotowy. Możemy go sobie postawić. Dziękuję Wam za obejrzenie mojego poradnika.